I tak, cześć koteczki, dawno nie słyszeliśmy się, prawie 2 miesiące. Chciałem tylko szybko przypomnieć o swojej stronie, którą zrobiłem, serwis do rozliczenia podatków. Jeśli używacie Interactive Brokers, więc za pomocą tego serwisu możecie szybko i łatwo rozliczyć swoje podatki. Są wszystkie instrukcje tutaj na stronie. Pozostało 59 dni w momencie zapisywania tego filmu. 59 dni do normalnego terminu rozliczeniowego. Są wszystkie instrukcje, tutaj też linki są wsparcia. W międzyczasie robiłem dużo zmian, tutaj jest changelog i chciałem jeszcze dodatkowo pokazać Wam stronę, taki dashboard zrobiłem, który pokazuje niektóre dane, ale będę wzbogacać tą stronę o inne różne widżety i informacje, więc jeśli macie jakieś pomysły, możecie napisać w komentarzach albo wysłać mi na maila. Jest Fear and Greed Index od razu tutaj ściągany, tak jak CNN robi. Jest Bitcoin Halving Information, przejdziemy do tego, jest tutaj taśma z różnymi indeksami. Jak widzicie, jest zakładka Stock Market z heatmapem, jest informacja o Economic Calendar. Tutaj, no i w Crypto tu jest Bitcoin głównie i jest heatmap i market capy tutaj wszystkie i tutaj zrobiłem też search interest for Bitcoin. Jak widzimy, na razie tutaj on jest aktualizowany codziennie i jak widzimy, zainteresowanie Bitcoinem w Google Trendach jest dosyć niskie. To świadczy o tym, że jeszcze jakby ludzie nie są zainteresowani na razie Bitcoinem, ale to dobrze, bo to jest czas, żeby kupić tanio to. Ale przejdziemy do tego za chwilę. No i zaczynamy. S&P 500 jest 5137 punktów. Ja 2 miesiące temu nagrywałem film, gdzie mówiłem, że przekroczymy 5000 i to był, mi się wydaje, listopad, gdzieś tutaj początek listopada była, gdzieś mi się wydaje tutaj 5600 było, wtedy może grudzień, no tak, w grudniu chyba nagrywałem, a też pod koniec grudnia, no przypomniało mi się, więc pod koniec grudnia mieliśmy tutaj <clears throat> podsumowanie roku 4700. Jak widzimy, od tego momentu wzrosło o 7% jeszcze, więc to jest dużo, że przekroczyliśmy 5000, to dobry znak. Jak mówiłem, gospodarka wygląda bardzo dobrze, więc będziemy po prostu rosnąć i w najbliższym roku, czyli w tym roku, ja tak przewiduję, że będziemy przekraczać 5500, nawet może do 6000 dojdziemy.
Year to date, jeśli popatrzymy, jest 8% na plusie na S&P 500. Stabilnie wzrastamy, tutaj były korekty, ale idziemy do przodu. Na Nasdaq podobna sytuacja właśnie, year to date jest 10,2%, też rośniemy, jeśli popatrzymy za cały rok poprzedni, więc tutaj też nagrywałem wtedy pod koniec grudnia, więc było tyle, teraz wzrośliśmy o 10%, więc idziemy w bardzo dobrym, fajnym kierunku. Gospodarka jest na razie na dosyć wysokim poziomie, wszystko się wyprostowuje i to jest dobry czas na inwestycje. Teraz będzie, popatrzymy tutaj seasonality chart i <clears throat> mi się wydaje, będziemy, znaczy idziemy w tym kierunku, że tutaj właśnie w lutym było dosyć wysoko, mamy ten wysoki poziom i teraz jesteśmy w marcu, początek marca, dzisiaj jest 2 marca 2024 rok i w marcu, jak widzimy, tutaj jest taka jama, takie korekcyjne momenty i od tych momentów będziemy szły do góry. Więc w tym momencie ja uważam, że marzec to jest super fajna okazja, żeby kupić jakieś akcje fajne, które Was interesują i właśnie do końca roku zobaczymy, czy będzie ten trend zachowany, ale co najmniej do połowy roku ja obstawiam, że będziemy powtarzać ten trend i będziemy rosnąć. Więc ja tu w marcu czekam na fajne właśnie ceny, będę dokupowywać i Wam też polecam. A jeśli popatrzymy tutaj na Fear and Greed Index, on jest zgodny z tym dashboardem, który zrobiłem. Tutaj zaokrąglenie oczywiście jest, ale to nie jest istotne. Jesteśmy na Extreme Greed, czyli jesteśmy dosyć mocno przekupieni i tutaj to zgadza się z tym seasonality chart też, że będziemy po prostu trochę schładzać ten rynek, czyli będzie trochę sprzedaży i będziemy spadać tutaj na Fear and Greed Index, będziemy spadać, mi się wydaje, tutaj na Greed poziomu 50 plus, 55 plus nawet, no gdzieś może tutaj nawet 60 zejdziemy, żeby trochę zwolnić te obroty. Dalej trochę fundamentalnie popatrzymy na chart. Tutaj nie brałem dużo takich chartów, które już pokazywałem wcześniej. Zostawiłem tylko kilka. Tutaj jest jeden taki Stock Fundamental Index. Jak widzimy, czerwony to jest S&P 500, tutaj rośnie na tych 5137 tutaj. A niebieskie to jest właśnie, <clears throat> jak tu jest napisane, Fundamental Index. I ten indeks fundamentalny pokazuje, że jesteśmy dosyć zdrowi. Szare strefy tutaj to jest recesja. Jak widzimy, w czasie recesji te niebieskie bary spadały. I tutaj był COVID na przykład, też spadały. Tutaj w 2021 też był Dot-com bubble też spadały. Jak widzimy, to dosyć taki poważny indeks. Jest o wiele więcej takich podobnych indeksów, ale po prostu zostawiłem ten na razie, żeby prościej to pokazać. I tutaj też jest fajny wykres, który pokazuje, no w ResBal to jest taki, jak widzimy, to jest nagłówek, ale głównie to jest liquidity chart. Jak widzimy, to pieniądze, które wracają do jakby obrotu, do gospodarki, one wzrastają. To jest bardzo dobrze, ponieważ w tym roku jest dużo wyborów prezydenckich, no i chcą dobrze kraje wystąpić, w tym w Stanach Zjednoczonych, więc oni drukują tutaj pieniądze i wlewają w gospodarkę, żeby pokazać, że wszystko jest super, że obecny prezydent właśnie wspiera dosyć mocno wszystkich obywateli, gospodarka dobrze wygląda. No i jak widzimy, ten liquidity, po prostu te pieniądze zaczynają wzrastać. To bardzo dobrze, ponieważ większość z tych pieniędzy będzie tak czy siak wracać na giełdę. Ludzie będą inwestować, firmy będą inwestować. Więc to jest bardzo dobry znak i będziemy rosnąć, giełda będzie rosnąć, S&P 500 będzie rosnąć. Według mnie, tak jak mówię, 5500 zobaczymy w tym roku na bank. A dalej jest Financial Stress Index. Tutaj indeks, który pokazuje, czy jesteśmy w recesji. Nie jesteśmy w recesji i nie jesteśmy nawet blisko w recesji. Tutaj pokazany jest 2008 rok i 2002 rok. Widzimy tutaj takie wzrosty i tutaj był dosyć mocny wzrost. W czasie COVID-u też był wzrost, ale obecnie my jesteśmy tutaj i nie ma żadnego wzrostu. Jesteśmy poniżej tej <clears throat> linii. Dalej też liczba bankructw. Jak widzimy tutaj dane za listopad i za grudzień i jest dosyć mocny spad, czyli bankructwa spadają, czyli ci, kto zbankrutowali, banki tam na przykład różne albo firmy, więc oni po prostu już jakby skreślili się z listy, a reszta dalej idzie, płynie i jest ok. Tutaj jest dosyć ciekawy chart, który przejdziemy dalej do stawek Fed. I tu jest Federal Funds Effective Rate, czyli on jest 5,5 teraz. <clears throat> Na tym wykresie trochę inaczej to pokazane, ale jak widzimy, no, mniej więcej jest powyżej 5. I co jest ciekawe, tutaj porównania do różnych zadłużeń, na przykład kart kredytowych. Jak widzimy, zadłużenia kart kredytowych tutaj zaczynają wzrastać, ale inne wykresy idą jakby bokiem na razie bez wzrostu i tylko ten zadłużenia według pożyczek na kart kredytowych zaczyna wzrastać. <clears throat> Więc ludzie w Stanach nie spłacają do końca te karty kredytowe, pożyczone pieniądze.
I to jest, myślę, że związane właśnie z tą stawką, bo ona jest dosyć wysoka. I ta stawka, mi się wydaje, tutaj jest taki prognoz Fed Watch Tool i w marcu, jak widzimy, jest 96% prawdopodobieństwa, że stawka będzie 5,25. Ludzie obstawiają, że tego 20 marca będzie Fed jakby spotkanie i oni zmienią tą stawkę. Dobrze by było, jeśli by oni zmienili to naprawdę, bo dużo małych firm z małym kapitałem, oni po prostu, zaraz nawet dodam IWM stock, IWM ETF stock, Russell 2000, właśnie tu jest dużo, zbiera się takich firm, które właśnie liczą na tą stawkę Fed i no i widzimy tutaj nie za bardzo za 5 lat wzrósł ten indeks, ale idzie ku górze, więc jak Fed zmieni tą stawkę tutaj, to właśnie te małe firmy, one będą brać te kredyty trochę więcej, ponieważ stopa procentowa będzie o wiele niższa. Na razie 5,25 może się wydarzyć w marcu, jakby w drugiej połowie marca, ale jest prawdopodobieństwo, że może nawet się nie wydarzyć. Ale już na przykład 1 maja obstawiam, że raczej będą zmieniać te stawki i jak widzimy tutaj prawdopodobieństwo jest 80%, że zmienią tutaj na 5,25 i nawet na 5,0 zmieniam, że 18%, więc tutaj wszystko zależy od danych CPI, które popatrzymy też później i danych różnych tam bezrobocia, stanu gospodarki, więc oni dużo takich patrzą makroekonomicznych wskaźników. I to by było dobrze, żeby w marcu zaczęli to robić, ale jak w maju zrobią, no to też dobrze będzie, bo w czasie pauzy właśnie giełda też rośnie, ale nie rosną na przykład za bardzo te małe kapitały. Ale co ciekawego, jest Bitcoin w międzyczasie, więc polecam skupić się też na kryptowalutach, głównie na Bitcoin i Ethereum. Nawet z tych dwóch, Ethereum i Bitcoin, ja bym polecił patrzeć na Bitcoin w pierwszej kolejności. Za 49 dni będziemy mieć halving. To jest wydarzenie, które jest prognozowane według bloków. No i tutaj skalkulowane, za ile dni mniej więcej będzie. Więc tutaj estimated time jest na 21 kwietnia tego roku. I co będzie ten halving robić? On po prostu dochodzi do konkretnej ilości bloków i zmniejsza wynagrodzenie tutaj za wydobycie, ale też zmniejsza jakby podaż jednocześnie w ten sposób. I jak jest niższa podaż, a jest wysoki popyt, to będzie cena wzrastać. I znalazłem taki chart, który nie chciałem samemu tego robić, ale znalazłem tutaj fajny w internecie chart, też na TradingView, gdzie pokazane cykle, gdzie jest halving tutaj, I tutaj najbliższy halving będzie właśnie w tym kwietniu. Jak widzimy po halvingu, tutaj halving i jest wzrost, tutaj halving i jest wzrost, halving, wzrost. I <clears throat> jak widzimy, kolejny halving będzie za chwilę i Bitcoin będzie wzrastać. Jest dużo właśnie fajnych czynników. To jest niski CPI. Potem pojawiły się Bitcoin ETF-y, gdzie po prostu wpływ jest niesamowity. Tutaj fajny link jest, znalazłem na tej stronie, po prostu wpływ pieniędzy. Tutaj jest właśnie Bitcoin Holdings, tych wszystkich ETF-ów nowych. Jak widzimy, już zaczyna nawet wzrastać ten chart od momentu, kiedy 11 stycznia pojawiły się mniej więcej, czy tam no, na początku stycznia pojawiły się te bitcoiny. Tego nigdy nie było wcześniej, więc jest po prostu wlew i te fundusze, na przykład BlackRock, Fidelity, ARK, no i tam Bitwise i tak dalej, oni po prostu wlewają teraz te pieniądze niesamowicie w ten Bitcoin. Też polecałem Fidelity na przykład poleca w swoich jakby serwisach brokerskich, żeby ludzie do 3% swoich inwestycji wkładali Bitcoin. Więc tutaj jest bardzo fajnie. I na przykład jest fajny chart też Total ETF BTC Flows. Jak widzimy, ten flow, jakby wpływy po prostu rosną i to jest fajny chart. Więc ja jestem dosyć pozytywnie nastawiony na Bitcoin. Można inwestować bezpośrednio za pomocą Robinhood Crypto. Jest link w opisie referencyjny, możecie wesprzeć mnie, zarejestrować się. Tam jest łatwy sposób, po prostu dodajecie pieniądze do swojego konta i kupujecie tak jak u brokera. W Interactive Brokers niestety nie można kupić kryptowaluty, ale myślę, że w jakimś czasie to też się pojawi. Ale w łatwy sposób można kupić to na przykład, tak jak mówiłem, na Robinhood Crypto. Co jeszcze? Więc no ja jestem dosyć pozytywnie nastawiony na Bitcoin. Można kupić Bitcoin bezpośrednio albo kupić minerów, czyli firmy, które wydobywają te bitcoiny. One też pozytywnie rosną, nawet w niektórych momentach dosyć mocniej rosną niż sam Bitcoin. Więc polecam bardzo, bo to są cykle, tak jak widzimy tutaj, one są powtarzalne i Bitcoin robi się coraz droższy, ponieważ wynagrodzenie się zmniejsza, jakby stopień trudności wydobycia też się zwiększa, ilość wydobycia cały czas się zmniejsza, bo to jest określona ilość, więc ci, co mają im więcej tych bitcoinów, będą właśnie pozytywnie się trzymać i wartość ta będzie się trzymać dosyć mocno. Więc to jest takie nowe złoto i fajnym plusem jest to, że ono nie jest zależne, tak jak na przykład firmy, gdzie mają raporty kwartalne, gdzie tam trzeba, nie wiem, pokazywać jakieś wyniki.
Jakieś stosunki, tam nie wiem, akcje do net income, ceny akcji do net income i tak dalej, więc tutaj nie ma nic takiego, jest po prostu wydarzenie techniczne i tyle. I więc tak jak widzimy, po prostu trend jest taki, że po tym wydarzeniu cały czas rośnie ten Bitcoin. Poprzedni cykl tutaj mieliśmy 68 tysięcy za cenę, ale już w dniu dzisiejszym tutaj jak widzimy, tu można nacisnąć play. Jak widzimy, już doszliśmy do no, 64 100 było ostatnio zarejestrowane. Teraz idzie taka trochę mała korekta, ale po tej korekcie po prostu będziemy szli do góry. Tutaj autor tego wykresu prognozuje, że będzie około 400 tysięcy, no raczej nie, ale na pewno 120 dojdziemy na bank. Ja obstawiam, że na bank dojdziemy i potem będzie po prostu pole do popisu, gdzie po prostu nie byliśmy jeszcze, jak to nazywa się, Uncharted Territory i będziemy rosnąć i być może nawet faktycznie dojdziemy do tych poziomów 300, tam 70, 80 tysięcy. Zobaczymy. Wracając właśnie do naszych <clears throat> indeksów akcji, jak widzimy tutaj wszystkie te S&P 500, Nasdaq, Dow Jones i Russell 2000 znajdują się na najwyższych swoich poziomach za 52 tygodnie. Tutaj różnica jest prawie nieznacząca. Jak widzimy, tu jest current price i tu jest 52 week high. Ceny są bardzo zbliżone. Big Tech bardzo dobrze się pokazuje właśnie, jak widzimy tutaj na przykład AMD bardzo fajnie, Amazon bardzo fajnie raportował ostatnio, te cztery firmy, Meta, Microsoft, Netflix, Nvidia to w ogóle po prostu rakieta. Semiconductors, tutaj TSM na przykład fajnie, a na przykład Tesla dosyć tak średniawo się wykazuje, ponieważ niektóre kwartały u nich były dosyć no, niezbyt fajne. Nie tego, czego oczekują inwestorzy. Wzrost rok do roku był trochę mniejszy, niż oni zapowiadali, więc tutaj cena spadła. Byliśmy tutaj na 52 w tygodniu, ceny mieliśmy 300, ale teraz mamy 200, więc też dobra cena dokupić. Jeśli będzie spadać i tak jak mówię, w marcu ja obstawiam, że będzie spadać, więc to będzie super okazja dokupić właśnie Tesla, ponieważ w najbliższe 5 lat to po prostu będzie top 1 firma, według mnie rewolucyjna. Pracują nad różnymi fajnymi produktami, których w ogóle nie ma na rynku jeszcze. A dalej inne sektory, housing, tutaj średnio 5%, jesteśmy jeszcze poniżej. Inne sektory, tak jak może wspominałem, nie będą tak bardzo dobrze się rozwijać. Banking tutaj też tak w miarę pół na pół. Travel w ogóle zapadł. No i fintech. Fintech też tutaj bardzo dużą rolę gra w kryptowalutach i na przykład Coinbase. Jak widzimy, tutaj dochodzi już do swoich poziomów 52 tygodniowych.
Robinhood będzie też fajnie wykazywał się, ponieważ mają, tak jak mówiłem, Robinhood Crypto i dla Stanów oni mają fajne produkty brokerskie. Dalej SoFi, no SoFi też słabo, ale SoFi dogoni też, więc tutaj też tak pół na pół. Ale na przykład Square i Robinhood właśnie w tym cyklu powinni właśnie dobrze wyrosnąć, bo pracują z kryptowalutami i Coinbase oczywiście Coinbase, więc te firmy będą według mnie rosnąć. No i co na inflacja, tutaj możemy popatrzeć wykres, że spadająca, tu jest bokiem, idzie w Stanach inflacja, w Polsce tak dla porównania spadnęła na 3,9, ale patrzymy na Stany i tu inflacja jest na przykład 3,1, ale jest na przykład strona, która robi bardziej dokładne porównania i <clears throat> nazywa się ona Truflation, jeśli się otworzy oczywiście. I szybko zobaczymy Truflation. Oni robią właśnie swoim jakby poziom tej CPI i jak widzimy tutaj ich poziom jest 1,6, to jest wykres, że ona spada CPI, ale US Government cały czas pokazuje 3,1, ten poprzedni, co pokazywałem wcześniej. Tutaj oni mają inne źródła i inaczej patrzą w ogóle, zbierają to właśnie bezpośrednio od dostawców informacji, więc nie robią w taki tradycyjny sposób, jak to robi rząd Stanów Zjednoczonych, klasyczny, że oni nawet ankietowanie tam jakieś robią i tak dalej. Więc tutaj za pomocą API dane dostarczane są i od razu przekształcone, więc to jest aktualizacja dzienna nawet, nie miesięczna, tylko dzienna. Można oczywiście popatrzeć za jeden miesiąc tam i tak dalej, ale jak widzimy, inflacja jest na poziomie 1,6, czyli Fed po prostu powinien zmniejszyć te stawki i wszyscy właśnie będą wygrywać z tego. Więc na razie to tyle. Jeśli macie jakieś pytania, ja jestem nastawiony dosyć pozytywnie, giełda będzie rosnąć według mnie. I co jeszcze? Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie komentarz, postawcie like, zróbcie subscribe i do zobaczenia na następnym filmie.